Miasto Sandomierz przekaże policji 30 tysięcy złotych na zakup nowego radiowozu. Podczas środowej sesji podinspektor Grzegorz Jaworski uzasadnił radnym Rady Miejskiej, dlaczego policja potrzebuje nowego, niezawodnego taboru.
To będzie radiowóz oznakowany. Także on będzie wykorzystywany w codziennej służbie tutaj na terenie miasta Sandomierza oraz gminy Obrazów. Wiadomo, że policja z Sandomierza uczestniczy we wszystkich przedsięwzięciach, które są realizowane w zabezpieczeniach wszystkich przedsięwzięć, które są realizowane na terenie miasta Sandomierza. W tym roku już od początku roku w pierwszym kwartale było aż 9 takich zabezpieczeń, w których braliśmy udział. Rozpoczynający się sezon turystyczny również nakłada na nas różnego rodzaju zobowiązania. Szanowni Państwo, ja bardzo proszę o to wsparcie, a za to, które już otrzymałem, bardzo serdecznie dziękuję.
Burmistrz Królewskiego Miasta nie miał wątpliwości, że wyasygnowanie takiej kwoty dla policji jest dobrą decyzją.
Obecnie funkcjonujące radiowozy, tak jak zresztą mówił pan komendant, podkreślał wielokrotnie, już mają sporo na liczniku, a więc to jest nasz obowiązek, żeby po prostu zabezpieczyć mieszkańców Sandomierza, mieszkańców gmin ościennych, ich bezpieczeństwo.
Paweł Niedźwiedź przyznał, że samorządy wyręczają rząd nie tylko z dbania o policyjne radiowozy.
Taką samą sytuację mamy, jeśli chodzi o oświatę, gdzie przecież do subwencji oświatowej dokładamy znacznie więcej niż 50%. Taką samą mamy sytuację związaną przecież ze służbą zdrowia i taką samą sytuację mamy również z policją. No, jest to, nie uchylamy się od tego obowiązku, bo przecież wszystkim nam chodzi o to, żeby nasi mieszkańcy czuli się bezpiecznie.
Do składki na poprawę jakości taboru Sandomierskiej Komendy Powiatowej Policji dołożą się także Starostwo Powiatowe w Sandomierzu i Gmina Obrazów. Jerzy Strzyż, STV Info.